Lecimy z quizem, na który wszyscy czekali. Sprawdźmy sobie, która labubu najbardziej mnie przypomina. Ulubiona pora roku. Chyba jesień, bo wiecie, ja nie lubię ani jak jest za ciepło, ani jak jest za zimno. Mm, Zwierzątko, kot, wiadomo. Mm, Ulubiony kwiatek. Nie wiem, ja nie jestem jakąś taką, wiecie, kwiaciarą, ale w sumie ten bez mi się podoba. Hobby. Yy, tam na dole są filmy? Nie, to są chyba gry, no to nie. To wybieram spańsko. Yy, pogoda. No to tak jak mówiłam, ani za ciepło, ani za zimno, więc może tutaj wybiorę tę tę wiosnę z tęczą. Ulubiona pora dnia. Mm, No tak przed godziną dwudziestą to jest tak akurat, tak akurat spoko. Ulubiony trunek, napój to herba. Sport, kurde, żaden. Leżenie na kanapie. No ale nie wiem, jak już muszę wybierać, no to może pływanie, ale wiecie, nie takie, żeby się zajechać i zamęczyć, tylko tak na luziku, w basenie przy leżaczku. A środek transportu? Ja nie wiem, ja w sumie lubię jeździć metrem, więc wybierzemy sobie metro. I co? Kto nam tu wyszedł? Dada! Akurat jej nie mam, ale podobna jest do tej mojej miłości. Haha.